Cześć Wam, witam Was serdecznie. Dzisiaj jest niezła misja, ponieważ jedziemy na cięcie gorącymi nożyczkami thermocut. Ja będę się teraz malować, pokażę Wam, jak robię brwi, <laughs> ponieważ bardzo dużo osób się pyta o to. Idę po kosmetyki. Dobra, więc ja nakładam sobie SPF-a, mam Frudię, bardzo polecam. W sensie korzystam z niej, że tak powiem, już nie wiem, to chyba będzie rok niedługo i bardzo dobrze mi się sprawdza. Troszkę się wyświeca i najbardziej chyba przeszkadza mi to, że jak nakładam solo, to się wyświeca, ale do przeżycia. Pod oczami najważniejsze <laughs> dla mnie, bo tutaj mam pierwsze zmarszczki jakieś mimiczne. O nie, tylko nie do oka. No i właśnie, i to jest filtr. Ja mam bardzo wrażliwe oczy, w sensie, może nie bardzo, ale po prostu dość wrażliwe oczy. I to, co bardzo lubię w tym filtrze, że nie szczypią mnie oczy. Chyba że ten produkt mi wejdzie do oka, że wiecie, no, że nie wiem, jakoś czasami mogę za wysoko jakby włożyć palec i filtr, to wtedy jak wejdzie mi w oko, no to faktycznie może nawet nie, że zaszczypię, ale jakoś tak niekomfortowo <laughs> się robi. Teraz spojrzałam na godzinę i zdałam sobie sprawę z tego, że muszę spiąć dupsko, <laughs> ponieważ my jeszcze przed tym fryzjerem, a mamy do niego chyba jakoś 30 parę kilometrów w jedną stronę, więc wiecie, trochę to zajmie. No to jeszcze chcemy jechać na zakupy, bo teraz z rana będzie mniej ludzi. Bardzo Wam polecam, no tu akurat mam taką przybrudzoną. <laughs> Bardzo Wam polecam takie ściereczki. Za każdym razem, odkąd ją kupiłam, wiadomo, zmywam makijaż nią i tak dalej, w sensie jak już sobie nałożę olej i cały make-up mi się rozpuści. Ale kolejna sprawa właśnie przy zmywaniu, na przykład ja zawsze podczas makijażu mam brudną rękę i zazwyczaj z tym w ogóle wychodzę, więc to już w ogóle jest hit. W ogóle mydełko mi się kończy i trochę nad tym ubolewam. Byłam wczoraj w Golden Rose i kupiłam sobie dwie <laughs> pomadki i właśnie to muszę wyrzucić. To jest moja najukochańsza, zawsze ją mam. Zawsze jak pytacie mnie na Insta, to mam właśnie tą, czyli Golden Rose 16. No i oczywiście kupiłam taką samą, ale kupiłam też taką bardziej różową, więc ja dzisiaj ją ubieram. <laughs> Dzisiaj ją będę mieć na sobie. Właśnie jestem na etapie brwi, więc <laughs> zawsze mam bardzo dużo pytań, jak ja to robię. Więc jedną brew już sobie wyczesałam. Ogólnie używam tego mydełka, kończy mi się, więc chciałabym sobie kupić to takie polecane Mexmo.
No ale generalnie tutaj mam jeszcze niezrobioną brew i to, na co warto zwrócić uwagę, żeby nic tutaj, żadnego podkładu nie było. Ja już w sensie zapomniałam, że miałam najpierw zrobić brwi, a później nałożyć podkład. Nie zrobiłam tak, więc tak czy siak muszę przeczyścić. Moim zdaniem nie da się inaczej. No i biorę sobie to mydełko tutaj na rękę, tak sobie paćnęłam i jakby wygniatam w szczoteczkę. I teraz będę sobie po prostu wyciągać do góry te brwi. Przednią część do góry. Warto sobie więcej tego mydełka nabrać, żeby, no. Ja tutaj akurat nie daję żadnego ani hydrolatu, nic, w żaden sposób nie zwilżam, tylko po prostu. O. Czyli przednią część daję do góry, a tutaj resztę daję tak bardziej na ukos. Tak jak rosną jakby te włoski. Ja też mam bardzo długie włoski, więc mogę sobie nimi tutaj manewrować. Więc ja robię coś takiego. I nie zostawiam tak, tylko ostatnio robię coś takiego, że biorę sobie szczoteczkę i tak na prosto jakby ucinam. Nie zawsze wyczuję ten kształt, ale to tak fajnie podkreśla. Jak wiecie, przyklepuję, że tak powiem, te włoski, które tutaj są. O, i wychodzi mi coś takiego i później tylko uzupełniam sobie <clears throat> te takie ubytki i spoko to wygląda moim zdaniem. Dobra, no i coś takiego mi powstało. Teraz sobie oczywiście czyszczę rękę tą moją super <laughs> ściereczką. Serio polecam, dla mnie to jest zajebista sprawa. Teraz te brwi ogólnie muszę sobie przeschnąć, bo jakbym teraz zaczęła nakładać, to dziwnie by się zrobiło, bo to mydełko zaczęłoby się mieszać z moim cieniem, więc teraz to zostawiam. Teraz powinnam zrobić coś z oczami, więc ja tylko nałożę sobie w sumie tusz, bo to ma być taki szybki makijaż. Zanim nakładam tusz, to jeszcze daję sobie taką odżywkę, bardzo polecam ogólnie. Jest biała, muszę sobie ją kupić, ale fajnie pogrubia i wydłuża rzęsy, więc polecam. To jest taki efekt pożądany, więc... <laughs> Okej, ale jest ściereczka. Dobra, jest git. Najważniejsze, żeby były w miarę podobne. Tylko sobie jeszcze tutaj dam trochę podkładu. Będzie gitara. Dobra, teraz jak się maluje, to jednak mocny jest ten kolor. Będziemy mierzyć. 56,5. To trochę urosło.
Nie siadam. No.
To jest dowód na to, kto się najdłużej zawsze gramoli. Ja już stoję gotowa. To wszystko Tymoteusz. Zmieniłam ogólnie kolor szminki, bo tamten mi jakoś nie pasował. Więc ubieram moje super oksy i jedziemy na thermocut.
Czemu jesteśmy w okularach już w windzie?
Czemu nie? Ja mam takie fajne, że wszędzie w nich chodzę. Nawet jak piszę konsultacje, to właśnie w nich. Wszystkie posty dla was właśnie w tych okularach. One mi dają takie natchnienie. Co tam szukasz mielonego? Jezus, aż wstyd to pokazywać. Dwa piwka. A my mamy winogronko. Ja nam jakiś profesorek. Sezon na otwarty dach już rozpoczęty, nie?
Już dawno.
<laughs> Ale ogólnie jedno jest pewne. Nigdy nie będę super vlogerką. Ja już jestem ekstra. <laughs> Ja to żart. W thermocucie, bo zawsze są takie fajne, ostre końce. I takie zalaminowane. A takie nożyczki do ilu stopni się nagrzewają?
Do 160.
Mhm.
I taką całkowicie prostą linią, jak teraz.
Tak, no. A wy jakiej firmy macie nożyczki? Jaguar?
Z Jaguara, tak.
Aha, to dobrze widziałam.
Mhm.
Właśnie też kupiłam sobie prywatnie, ale nie gorące nożyczki Jaguar, tylko takie zwykłe do podcinania sobie w domu i bardzo fajne są ogólnie.
Mhm. Tak. Tak, mają fajne ostrza, naprawdę.
Ja ostatnio wręcz przybrałam taką taktykę, że wyrównuję końcówki, już ich nie podcinam, tylko bardziej wyrównuję.
Tak, tak.
Bo u mnie też nie ma jakoś tak bardzo, bardzo tych zniszczeń, więc...
Nie, naprawdę są ładne, gładkie włosy.
Jedynie co, to jeszcze teraz zapuszczam grzywkę, bo mam dwie grzywki z przodu takie dziwne.
Aha. Rozumiem.
I jeszcze trochę to potrwa, ale...
Czyli nie chce już pani grzywki.
Nie, raczej nie. Bo zawsze te pasma z przodu są takie bardziej narażone na zniszczenia. Zawsze są słabsze.
Bo jednak je się co chwilę przegarnia, coś tam się z nimi robi, częściej się je myje, układa.
No. No.
Bo tak jak robimy klientkom grzywki, no to na przykład włosy nie wymagają mycia, no ale grzywka wymaga, nie?
No, no.
Więc gdzieś tam na tą szczotę, na suszarę, wiadomo, że to zazwyczaj szybko, więc tą suszarę się jeszcze przykłada do tej szczotki.
Mhm. No. A jak często warto podcinać właśnie tym termokatem?
Wie pani co, nie ma reguły.
Mhm.
Nie ma reguły, bo niektóre panie przychodzą, mają tak ładne, zdrowe włosy, że przychodzą na przykład raz na pół roku i wystarczy w zupełności.
Mhm.
A niektóre panie, no na przykład co 3 miesiące, niektóre panie za każdym razem, czyli za każdym razem, kiedy farbują, czyli na przykład co półtora miesiąca. Nie ma reguły, naprawdę.
Mhm. Mhm.
Czyli różnie w sumie.
Tak.
Bo ja tak myślałam, żeby raz na pół roku sobie podcinać.
Tak.
Bo jak te końcówki nawet tak nie potrzebują, to...
A, tak, tak, dokładnie. A pani ma naprawdę ładny, zdrowy włos.
Co? Ale fajnie. Miałam tyle ścięte, ile chciałam, mam takie piękne końce. Jeszcze później wam pokażę. Dawaj, kochana! Dajcie znać w komentarzu, czy te oksy mi pasują i napiszcie mi, że ładnie w nich wyglądam, bo wiem o tym, ale potrzebuję potwierdzenia. Wyglądam jak jakiś niecny doktorek w nich. Dobra, uwaga ludziska, już jestem po cięciu i pokażę wam efekt tych końcówek i sprawdzimy sobie, ile centymetrów poszło tak na serio. Teraz miarkę przykładamy tutaj na sam początek linii włosów, tam gdzie się zaczynają. 3 ponad. Fajne takie mięsiste końcówki, nie? Dobra, słuchajcie, nagrywam już w takich mało sprzyjających warunkach do nagrywania, jeśli chodzi o oświetlenie. Z tego względu, że już jest po 18, więc no już jest trochę ciemno i u mnie jest teraz bardzo pochmurnie, bardzo po prostu tylko widzę chmura na chmurze, więc... Ale wiecie, jednak światło naturalne to światło naturalne, więc nagrywam wam tutaj moje takie wrażenia. I generalnie to, co chciałabym powiedzieć, to podpytałam panią, do ilu stopni się nagrzewają takie nożyczki. I właśnie nie wiem, czy dobrze zrozumiałam, ale chyba nagrzewają się do 160 stopni. I wiem, że wyższą temperaturę zawsze daje się, zawsze obcina się włosy grubsze, takie mocniejsze i tak dalej, więc wiem, że <laughs> ja miałam jakąś mniejszą tą temperaturę ustawioną. Włosy, tak jak widzieliście, były cięte na sucho. Mam super prostą linię i już się po prostu nie mogę doczekać pielęgnacji, bo wiecie, ja sobie zrobiłam rano pielęgnację, ale jednak po takim świeżym cięciu jakieś, wiecie, olejowanie jak wleci, to już po prostu będzie bajeczka. Ja już też ogólnie miałam wcześniej robione cięcie thermocut, więc wiem, o co tutaj mniej więcej chodzi. Jeśli chodzi o efekty wtedy, no to trochę nie wypaliło, bo końcówki bardzo mi się zaczęły wywijać. Zobaczymy, jak będzie teraz, czy one po prostu mają taką tendencję, czy to chodzi o jakieś złe cięcie, w sensie pod złym kątem nożyczki. Zobaczymy z czasem. Ale to, co chciałam jeszcze powiedzieć, to końcówki po prostu wyglądają przekozacko, przecudownie. Po prostu cała fryzura jakby nabiera całkiem innego kształtu, to znaczy to są niby tylko końcówki i tak dalej, ale same pewnie jeśli ścięłyście więcej tych włosów, to te końcówki od razu odżyły. Ja co prawda miałam ścięte malutko, dosłownie to było, nie wiem, z 2-3 cm chyba, coś takiego, tak jak mierzyliśmy, ale po prostu cała fryzura jakby na tym zyskała i włosy, <laughs> mimo tego, że nie były myte tam, nie były suszone, nie były prostowane, autentycznie wyglądały, jakbym je przeprostowała, co najmniej. Końcówki to po prostu jak od żelazka, więc super. A jeśli chodzi o to, po co są te gorące nożyczki, co to daje i tak dalej, tutaj przez to, że te nożyczki są ciepłe, zatrzymuje się nawilżenie we włosie i z tego, co słyszałam, to, że keratyna rozprowadza się po całych włosach. Z tym to nie wiem, ale z praktycznego punktu widzenia włosy na pewno są w jakiś taki sposób zalaminowane, to znaczy końcówki nie będą się tak szybko rozdwajać, niszczyć i tak dalej. I to fakt. Przyznam szczerze, że faktycznie tak było. One dłużej zachowywały świeżość wtedy, jak je podcinam pierwszy raz thermocutem, czyli chyba też o podobnej porze, tylko że z 2 lata temu, więc no już trochę czasu minęło. Ogólnie największy jakby taki efekt po cięciu thermocutem widać pod mikroskopem, gdzie dosłownie włos wygląda jak byście widziały makaron spaghetti, taki wiecie, ostro obcięty i to no widać, że po prostu to jest tak mocno, porządnie ciachnięte, takie zalaminowane końcówki, w sensie każdy taki pojedynczy włos i to po prostu widać najlepiej pod mikroskopem. Ale żeby Wam bardziej tak przybliżyć to, jak ogólnie to wygląda, jakie to daje, nie wiem jak to powiedzieć, efekty i tak dalej. Ja porównałabym to i nie wiem, ja to gdzieś czytałam, słyszałam i mi się ta wersja najbardziej podoba. Najlepiej jest to sobie porównać i zwizualizować do sznurówki. Macie sznurówkę albo jakąś tasiemkę i tak dalej. No i ona w pewnym momencie się gdzieś tam pruje i tak dalej, czyli tak jak końcówki. Wiecie, generalnie jak sznurówka się pruje, to bierzecie zapalniczkę, podpalacie to, żeby to prucie już jakby nie szło dalej. No i dokładnie tak samo wygląda w tym przypadku. Laminuje się w taki sposób końcówki, czyli właśnie tymi ostrymi, nie ostrymi, no ostre, gorące nożyczki, thermocut po prostu, gorące nożyczki, nie wiem, czy powiedziałam ostre, gorące nożyczki. I to właśnie działa na podobnej zasadzie, tak właśnie jak z zapalniczką i sznurówką, więc to jest w sumie ciekawe, jak to wygląda. Moim zdaniem opłaca się. To, co ja na pewno będę robić, to będę po prostu to testować. Zamierzam aktualnie chodzić na thermocut 2 razy w roku i będę chodzić na wiosnę i na jesień, czyli 2 razy w roku będę podcinać końcówki i właśnie będę robić to thermocutem, bo no Jednak spoko, że gdzieś tam znalazłam ten salon i sprawdza mi się, więc no będę tam jeździć, więc fajnie. No i przetestuję to też na dłuższą metę, zobaczymy, czy te końcówki faktycznie jakby zyskają. Jest ogromna różnica, jeśli chodzi o końcówki podcięte zwykłymi nożyczkami i nawet na mokro, a końcówki podcięte właśnie tym thermocutem. No u mnie to po prostu, ja nie mogłam uwierzyć, widziałam, w sensie cały filmik jest jakby z tego cięcia, że pani mi nie prostowała tych włosów, a one po prostu wydawały się jakby prostowane, były po prostu takie, no na full, no teraz już mi się trochę odkształciły, więc tak nie widać, ale no po prostu wow. Więc z pewnością będę regularnie podcinać włosy thermocutem. No i też bardzo spodobało mi się to, bo to jest jeden z nielicznych fryzjerów, że po pierwsze nie szarpie mi włosów, a to mi się bardzo często zdarzało. Za każdym razem, jak już znalazłam fryzjerkę, która podcinała mi tyle, ile chce, czyli 2 cm to 2 cm, a nie 10, to znowu bardzo szarpała mi włosy na tyle, że za każdym razem wychodziłam, może nie z płaczem, ale z ogromnym bólem głowy, gdzie ja normalnie nie mam z tym problemu. Więc tutaj ani nie było szarpania, było wszystko delikatnie, fajnie, sprawnie. To, co zapytałam, to dostałam odpowiedź. I faktycznie, jak powiedziałam, 2-3 cm to tyle poszło i nie więcej, więc no jestem bardzo zadowolona. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać na dłuższą metę, w końcu będą się zachowywać. Wszystko będę Wam dawać znać na bieżąco, na Insta, na Insta Stories i tak dalej, więc też serdecznie Was zapraszam, jeśli jeszcze mnie nie śledzicie. No i mam nadzieję, że podoba Wam się też taka forma, taka luźniejsza, czyli forma vloga, bo <laughs> powiem Wam szczerze, że to jest chyba trzeci albo czwarty vlog, który próbuję nagrać i za każdym razem było coś nie tak. Więc mam nadzieję, że chociaż ten wypali <laughs> i że przede wszystkim, i że Wam się podobało, bo na tym mi najbardziej tutaj zależy. No i dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy skusicie się na cięcie thermocut, czy już macie jakieś zdanie wyrobione na ten temat. Ja jestem bardzo ciekawa, bo dla mnie może nie jest to jakaś super nowość, ale to jest dopiero moje drugie cięcie, więc no jestem ciekawa na maksa, jak moje włosy będą reagować, ale teraz powiem Wam, że mam więcej takiej energii pozytywnej i takiej energii do działania, do wcierania, olejowania i tak dalej, więc mam nadzieję, że raz, dwa po prostu zapuszczę te podcięte końcówki. Ja mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia niedługo. Pa!